Cześć! Jestem BlueSmoke, a dzisiaj robię reklamę serwera Minecraft jeden jeden dwa. Serwer Creativ, bardzo fajny. No i przechodźmy do szczegółów. Dobra. Komendy o V I P-ach. Co, co dwie minuty na czacie wyświetla się komunikat o V I P-ach. V I P, czyli linki podane o w wiadomościach prowadź do sklepu. Do V I P-ów przed użyciem Wanda na danej działce wpisz komendę P zanim dostajesz. Dobrze. Chodźmy do komendy P auto. No, tworzy działkę. Chyba to wszyscy wiedzą. E, P, P, E, home, teleportuje na działkę, to też powinniśmy wiedzieć. Edit punkt, opuszcza działkę. P claim, zajmujesz działkę pod, e, no, na której stoisz. P deny, zabraniasz, no, wchodzić graczowi na działkę. P undeny, e, no i wtedy pozwalasz mu wejść na działkę. P add, e, pozwalasz budować komuś na działce. No i możesz go dojść do działki wtedy. P remove, zabraniasz budować na działce, wyrzucasz go z działki kogoś. P info, informacje o działce, na której jesteś. Dobrze. Chodźmy do zasad. jeden. Nie przeklinaj. dwa. Nie obrażaj. trzy. Nie grifuj. Nie psuj cudzych działek. cztery. Zakaz reklamowania. pięć. Zakaz e, proszenia o I P innych serwerów. sześć. Nie budować e, mechanizmów lagujących. dwa. Zakaz strzelania w działki. osiem. Administratorzy zawsze mają rację. dziewięć. Zakaz budowania e, obscenicznych budowli. dziesięć. Zakaz budowania pięciu. jedenaście. Zakaz e, głupich ników. Dobrze. Chodźmy do administracji. Trzy admin, e, master mistrz rzepu. Admin, Archiwum stan, no. Moderator, admin. Eksploatacja off, eksploatacja off. No, bo tu jeszcze szukają administracji. No i to, te, te jest, no. Dobrze. To chyba już będzie na tyle e, tego filmiku. No to jeśli filmik się spodobał, to kopnij lajka. Cześć!